O, już pod ścianą, kurwa, dupę otwierasz.
O jest, widzę cię.
O, ty kurwo. E, frajerze u góry.
Chodzisz jakbyś miał, kurwa, drut kolczasty w dupie, kurwa.
Nie, miałem, no przemycał łom w dupsku, dupsku, nie?
<laughs>
I fuck people up. I fuck them up real good.
No się wjebałem, kurwa. Już jestem celem gangu. Tak ja muszę do, na ciebie dotąd składam właśnie. Kurwa, rozbierz się, na golasa będę biegał.
Ty, ej, będziesz miał, kurwa, zaraz jaja na tym, na wadze.
O kurwa, jak na komisji wojskowej.
O kurwa.
Dobra, i karsz, karcherem po plecach. Bzz.
Panie, kurwa. O, jestem mas macany. A ja w pierdol dostaję właśnie. Ten tu medytuje, ja pierdolę, same pojeby tu. Patrz, jesteśmy koło siebie.
Someone wants to talk to you.
Patrz, wszystkich mam, ja mam informatorów, kurwa, ty co masz?
Tak, krzywe zęby, kurwa, i nogi jak srasz.
Patrz, i ty jesteś tu, ja ci widzę stąd. I co, pizdo? Ty, tego zapinają, kurwa! Co tu się, kurwa, dzieje?
Eee.
Mogę pomóc? Ty! No to chuj.
Stawcie mojego kochasia. Ja nie mogę przejść, zablokowali.
Ale jakie to jest pizdowate, że dwóch mnie trzyma i ten, ten, to, to jest, no kurwa.
To jest nie fair, on ci łatwo może w nos trafić, masz duży.
Hey, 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 it's not about what I want. It's about what Harvey wants.
Harvey Specter. Kurwa!
Jest jak łatwo.
<laughs> Ła, a ja w pierdol dostaję. O! No i kurwa jebana. E, to żartowałem, kurwa, ty. O kurwa!
You better watch your back.
<laughs> Ty się, kurwa, pilnuj, bo cię właśnie rozpierdoliłem.
Stay the hell away from me, okay?
Trzymaj się z dala od mojego nosa, kurwa.
Dobra, idziemy do lunchu pierdolić.
No dobra, tylko że trzy koledzy mnie przepuszczą? Przepraszam. Patrz jakie kurwy, patrz jakie kurwy, co? Pomogę im usłyszeć. <laughs> Kurwa, jakie pizdy jebane. Na strzała. Kurwa, jeszcze raz się tak do mnie odezwiesz.
Siedzę se z nimi, to jest mój gang nowy.
No ja patrzę na ciebie, odwróć się. Czekaj, ja się zaraz do ciebie dosiądę, poproszę jedzenie. O kurwa!
E!
Eee! Oj chuj, i znowu się napierdalamy? O! <laughs> O, panowie policjanci, dziękujemy.
<laughs> Ale dostał baniak. A ten się kurwa rozjebał od razu na te, ręce na kraty. Niech pani uważa, on często mdle jak widzi igłę.
Could you do me a favor?
Like what?
There's something I need.
Jeszcze cię wykorzystuję, kurwa, teraz.
Sorry, not interested.
Dobra, jeb się. <laughs> Ale ty grzecznie leżysz, kurwa. O.
I know what you're up to.
Na pewno nie wiesz. To chcesz mi pomóc?
Nie, podpierdolić cię. Nie wolno uciekać z więzienia.
What about Harvey then?
Coś ty kurwa powiedział? Zaraz potem się będziemy całować. O, będziemy zaraz rozmawiać przez, przez murek.
Tam przez Skype'a.
<laughs>
It's my plan, and I decide what goes down. You got that?
Yeah, I get it. So what's your plan?
No i teraz jesteś moją dziwką.
Strażnik? Strażnik?
<laughs>
Fred, got a minute?
O, jest czarny i nazywa się Fred, kurwa.
Ogarniesz arbuza?
<laughs> O, Fredzio, znowu. Co mi teraz dasz? Książkę. I co mi tutaj da w środku? A!
Było to.
A! Co ja mam z tym dłutem? A, ty, już spierdalamy? Patrz, za kiblem tutaj chyba. Kurwa, stresuję się. <laughs>
Dobra, anuluj, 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 anuluj.
O kurwa, idealnie. Ja tutaj patrzę na moje biurko, jest dojebane. O, o!
Napierdalam, napierdalam. Jakie te ściany w ogóle, widzi pan to? Widzi pan te ściany? Kurwa, najszybsze palce w, w tym, w mieście. A kibelek daje cię z powrotem na miejsce, czy już wyjebane? O, siema.
Da, dają, dają.
Pomagam.
It's a long way down.
No kurwa.
We're gonna need something to get down there.
Spadochron.
I'm thinking sheets.
Jaka pralka, kurwa.
Jakiegoś turbo z samolotu. Dobra, biorę wózek.
Czekaj, ja biorę te prześcieradła.
Get your own cart. Fine. Sorry.
No i gdzie jest niby pusty wózek, co on w chuje leci? Trzeba mu zajebać po prostu. Przekonaj go. Dobra, ja go przekonam, kurwa. Ej, bo ja go już przekonałem. <laughs> Weszło dwóch, kurwa, jeden tylko wrócił. Halo, panie Wazo, chciałbym wjechać.
Dobra, ja się chowam.
Powiedz, no. Nie, patrz, to nie ma na co, kurwa.
Okay, see what we have here. All right, looks good.
No, zajebiście, dzięki.
Get out of the way.
Sprowokuj. Dobra, kurwa. Ty, bo on chciał, nie chciał być zaczepiany, masz przejebane. <laughs> Panie władzo! Oni się napierdalają.
Ej, otworzyłem ci drzwi, chodź tu.
O, dobra. Kurwa, jak tutaj by ktoś coś przyszedł teraz, ja pierdolę, by było przejebane.
My byśmy dawali parę geje, że się ruchamy najwyżej.
O kurwa, kto pierwszy? Dobra, to ty pierwszy. Czy mam poczekać?
Nie, nie razem, po kolei, debilu.
No i chuj, już za późno. <laughs>
Pierdolę jak roszpunka.
O, wyjebałem się. O kurwa, to jest gówno pływające. Akurat jestem głodny. <laughs> Ja się w tym kąpałem, kurwa. Raz. Dwa. Trzy. Cztery.
Trzeba klucza. Trzeba wrócić na dół, na sam dół z powrotem.
O, tego potrzebujemy. Dobra, przewiduję przyszłość, że dostanie wpierdol tym młotkiem ode mnie.
Mocny statement.
<laughs> Patrz jak, patrz jak się patrzę już, kurwa.
<laughs> Już patrzysz, jak mu przyjebać.
My kurwa zmieniamy pracę jak skarpetki do kurwy nędzy.
Dobra.
Now that's what I call a piece of machinery. Quiet.
You try to concentrate.
<laughs> To chuj ci w dupę, celu. A, to jest taka, nie wiem jak to się nazywa, ale fajne.
What day is it?
Dzień w pierdolu.
Dobra, ja gadam, a ty, a ty ją podpierdol, chodź szybko.
O!
Laundry room, didn't you?
<laughs>
Sure.
Idź, przejdź, ja ci podam.
Dobra, dobra, dobra. Jestem czysta, tak jak lubię, macaj mnie. Kurwa, jakie to wszystko jest proste.
Idziemy do paki? Idziemy za tydzień.
<laughs> Wow, ty, ja mam dziewczynę.
Niemożliwe.
Albo siostrę.
Sweet Home Alabama.
<laughs> Dziecko jeszcze mam.
Bachora zrobił i spierdolił. O kurwa, się, się wjebałem, ale raszpla.
Wow, jest w ciąży. <laughs> Robimy dzisiaj to. No to kręcę.
Dokręcasz, debilu.
Oj, coś czuję, że tu będzie kurwa ciepło.
To dwu... <laughs> On ma jakiś wykrzyknik nad sobą.
No ogórz. O, o, o.
Kurwa, na Bluetooth duszenie.
<laughs> Strażnik to chuj. Dobra. Teraz już sprint, kurwa. Patrz, a nie musimy na przykład teraz, patrz, że udawać, że wiesz. A, o kurwa, zgasiłem.
We can use that wire. We just need something to slide down with.
Na spinaczu, kurwa, biurowym.
<laughs> O!
O, wieszak. Wątpię, że wieszak to wytrzyma.
Powinien wytrzymać generalnie.
Ah, shit.
O kurwa! <laughs> Opla! O kurwa.
O chłopie, Avengers.
No i kurwa.
Kapitan Ameryka. Ty, strzelają do mnie! Chłopie, uniki, uniki. Dobra, dziadek nadążaj, kurwa. O, się wyjebałem.
Ty lewo, ja prawo.
O!
Kurwa, ale synchro.
Stary, no. Zaraz go za kostkę łapię, skurwysyna. O kurwa, ty! Ja, ja nie wiedziałem, że ty jesteś taki hop siup.
Kurwa, bita. Kurwa, wkurwili mnie.
We'll have to cross that bridge. No shit, Sherlock.
<laughs> Trzy, cztery.
A, kurwa. I w potylicę cios.
O kurwa, nie chciałbym być tym drewnianym słupem.
Idziemy go ogłuszyć?
No, kamykiem rzucimy.
O.
No zrzuć.
No i chuj.
Musiałeś się zjebać, co?
No przepraszam.
No jak na placu zabaw.
O kurwa. Małpi gaj. Czemu ja to robię?
Why am I doing this?
Dwa.
<laughs>
<laughs> Oj bracie. No ja tego nie przejdę. O no dobra.
Daj rączkę, maleńki, nie lękaj się.
No okej. Mm.
No i siekiereczka.
Kto by pomyślał?
Bo upierdolę ci łeb, kurwa, teraz.
Nie. Nie. Ja się psów boję. No i... A, wyjebał się debil. O nie!
No puść mnie! Z tego puku.
O stary, ale to jest kurwa skok.
Się jebany.
<laughs>
Kurwa. I believe I can fly.
Ja trzymam. Piękny, piękny moment, kurwa. Absolute cinema. Ciekawe, ile już uciekamy.
Pół roku. Już jesień jest.
<laughs> No.
Pierdolę, trzeba tam na górę wejść. Nierealistyczna gra, w takich wysokich górach nie rosną drzewa liściaste.
Uciekliśmy z więzienia cudownie. Ach, chuj, dobra zresztą.
Oj, nie lubię takiego języka.
O, papież!
<laughs> Papież.
Na cienki, bardzo ostry, poproszę.
Myścia... O, już tam robi z tyłu, myszana, myszana.
Masz przejebane, Harvey, idziemy po ciebie.